Dzisiaj nie mam dla Was niczego nowego ani odkrywczego, bo będą to zwykłe łazanki, ale lubicie przypominajki, więc przypominam. W pierwszej kolejności wrzucamy kapustę na patelnię i obsmażamy dosyć mocno. Na drugiej patelni podsmażamy boczek, cebulę oraz kiełbasę. Ważne, żeby kapusta złapała nam kolor. Jeżeli już go złapie, dolewamy szklankę wody i przykrywamy, by udusić ją do miękkości. Na kolejnej patelni podsmażam pieczarki. Oczywiście mogłem to zrobić razem z cebulą i kiełbasą, ale młoda nie lubi, więc robię je osobno. I tutaj mamy moment, kiedy wszystkie cztery gary są w użyciu. Wszystko powinno dojść w tym samym czasie. Kiełbasę przyprawiamy majerankiem i dorzucamy do niej kapustę i dusimy jeszcze z 5 minutek. Łączymy z ugotowanym al dente makaronem. Odjąłem część dla młodej i dorzuciłem pieczarek. Wszystko wymieszałem, wyłożyłem na talerz i zjedliśmy ze smakiem. Jeżeli mnie nie obserwujecie, to nie musicie. Ale łazanki sobie zróbcie, bo łazanki są super. No i pod żadnym pozorem nie zostawiamy lajków, ani nie zapisujemy postu.